Betonoza to określenie trendu, który nabrał rozpędu kilkanaście lat temu i nadal postępuje w niektórych polskich miastach i miasteczkach. Często jest połączony z wycinaniem drzew, pozbywaniem się zieleni i miejsc zacienionych. Można znaleźć takie przykłady w całej Polsce. Teraz coraz częściej mówi się o odbetonowaniu, czyli trendzie zupełnie przeciwnym betonozie. Władze Krajenki postanowiły pójść tym śladem. Pierwszym punktem na mapie miasta, w którym beton ma przejść do historii, jest rynek. Wiele lat temu postawiono właśnie na ten materiał, a drzewa wycięto. Niedługo ma się to zmienić.
Po co to ileś lat temu właśnie to robili, betonowali. Piękne były drzewa, jak pamiętam. No i co? I teraz z powrotem będą sadzić drzewa, no bo innego wyjścia nie ma.
No na pewno to dobre by było.
Czemu?
No według tych, tych opadów deszczu, tej, tej wody, no ta zieleń by się przydała.
O tym, jak dokładnie ma wyglądać zazielenienie rynków, zadecydują mieszkańcy. W sobotę w ramach targów krajeńskich przy Urzędzie Miasta odbędą się konsultacje społeczne.
Chcielibyśmy zrewitalizować ten rynek tak naprawdę najniższym kosztem. Takim głównym założeniem jest, żeby to zrobić w czynie społecznym, żeby zrobić to za pośrednictwem rąk ludzkich. Gdzieś doszły do nas informacje, że w innych samorządach podobne akcje też miały miejsce, tego typu akcje miały miejsce, natomiast, że tak powiem, jesteśmy pionierami tutaj, jeżeli chodzi o, myślę, Złotowszczyznę.
Czyli mieszkańcy sami będą mogli zasadzić rośliny na krajeńskim rynku. Miasto chce przeznaczyć na odbetonowanie tego miejsca sto dwadzieścia tysięcy złotych. Zazielenienie oprócz cienia w upalne dni i zmniejszenia temperatury w przypadku krajenki ma jeszcze jeden plus. Usunięcie betonu i pozostawienie ziemi wraz z roślinnością spowoduje wsiąkanie wody do gleby, a to spowoduje, że tamtejszy kościół pozbędzie się nadmiaru wilgoci, która niszczy jego mury. Żeby tak się stało, potrzeba jeszcze zgody konserwatora zabytków.